Witajcie. Dzisiaj y, zrobimy sobie y, ciasto na pizzę i uformujemy sobie pizzę. Pokażę Wam, jak ja to robię. W takim, można trochę powiedzieć, przyspieszonym tempie, bo nie będziemy tego na to ciasto czekać dwadzieścia cztery godziny, tylko po prostu o wiele szybciej to zaczniemy piec. Tutaj mam dwie łyżeczki płaskie soli, jedną łyżeczkę taką bardziej czubatą cukru, dwie szklanki wody. Będę używał do mojej pizzy, do mojego ciasta drożdże suszone na pół kilograma, to jedna taka saszetka. Cztery szklanki mąki. Mąkę tutaj będę używał do pizzy typu zero zero. No i trochę też mąki będzie nam potrzebne jeszcze do jakiegoś tam podsypania ewentualnie przy wyrabianiu ciasta. Mąkę krupczatkę. Mąka krupczatka, po prostu zastąpimy ją też kaszką manną, bo można użyć zamiast mąki krupczatki kaszki mannej. Ale ja będę używał mąkę krupczatkę, ona jest taka, można powiedzieć, ma takie delikatne ziarenka jak gdyby. No i oliwę z oliwek. Ja tutaj mam oliwę z oliwek z bazylią już. Także też dodałem tutaj takiego fajnego smaku. No i teraz tak, do garnka wlewamy te dwie szklanki wody. Na razie sobie zrobimy taki lekki zaczyn. Teraz dodamy te em, drożdże suszone, całą torebkę. Następnie tą łyżeczkę cukru. No i dodamy tak z pół szklanki tej mąki. To będzie też jako pożywka dla naszych drożdży. A cukier będzie takim katalizatorem, żeby przyspieszyć tą reakcję, właśnie żeby te drożdże tam ożyły i zaczęły, można powiedzieć, pracować. Jak to się fachowo chyba nazywa, że drożdże pracują. Także lekko tutaj zamieszałem i chwilę poczekamy, chwilę, no pół godziny, może godzinę, w zależności jaką macie temperaturę w domu też. Tutaj moje drożdże już zaczęły tutaj pracować, taka pianka się delikatna pojawiła i on zaczyna się taki, można powiedzieć, ta woda taka trochę gęściejsza się robić z tą naszą mąką i z tymi drożdżami. Także tu jeszcze troszeczkę przemieszamy. No i teraz dodamy soli, te dwie łyżeczki. Dodamy, trochę przemieszamy, żeby ta sól tutaj się nam rozpuściła w tym naszym zaczynie. No i za chwilę będziemy dodawać mąki. Także po trochu tutaj dodajemy najpierw tą, te pół szklanki, następnie szklankę kolejną i musimy to na razie wstępnie dokładnie wymieszać z tym naszym zaczynem tą mąkę. Także mieszamy i powoli dodajemy kolejne tutaj szklanki tej mąki.
Bo od razu jakbyśmy wszystko wsypali, to ciężko by było nam się tu, nam tutaj to wszystko właśnie wymieszać. Bo to też wszystko się robi takie gęste dosyć to ciasto. No i teraz y, za chwilę dodamy kolejną szklankę, już ostatnią. To będzie czwarta szklanka. No i teraz to dokładnie tutaj przemieszamy. Ale tak naprawdę to jeszcze nie jest, można powiedzieć, koniec przygotowywania tego ciasta. Bo teraz jeszcze będziemy musieli po jakimś tam wstępnym takim wymieszaniu tą łyżką, bo ja tutaj łyżką to wszystko mieszam, będziemy musieli to jeszcze to ciasto dobrze wyrobić na stolnicy już, czy tam na blacie, już rękoma, tak? No i teraz podsypiemy sobie trochę tej mąki, tej do pizzy. No i teraz to wszystko, to ciasto tutaj dokładnie musimy wyciągnąć z tego garnka. Także całe ciasto przekładamy już na ten blat, czy na stolnicę, w zależności to, co tam macie. No i teraz trochę z góry też tej mąki. Także te dwie, cztery szklanki plus jeszcze ta mąka tutaj do podsypania, żeby jeszcze można tutaj to ciasto wyrobić. No i teraz jak widzicie, w takim dość szybkim przyspieszeniu, można powiedzieć, zrobiłem wam, żeby was też tutaj nie zanudzić. No ja teraz to ciasto dokładnie tutaj wyrabiam, też żeby się trochę mniej tutaj kleiło, bo przy pierwszym takim właśnie, można powiedzieć, wygniataniu, czy tam gnieceniu tego ciasta, wyrabianiu, można tak powiedzieć, się te ręce trochę nam obkleiły, także warto je tutaj umyć i takimi już czystymi, świeżymi, bez tego ciasta, to nam się na pewno to lepiej będzie tutaj wyrabiało. Teraz jeszcze dodamy z góry trochę tej oliwy, tak na oko, nie wiem, łyżkę, do dwóch maksymalnie tych łyżek tego, tej, tej oliwy z oliwek. Dodajemy i po prostu teraz zagniatamy to wszystko, to całe ciasto, już żeby tą oliwę tutaj wciągnęło to ciasto, tak? No i już mamy ciasto właściwie przygotowane. No, no fajnie tutaj jest sprężyste, także teraz sobie to podzielimy na takie cztery części, bo z tego, z tej porcji całej, co ja tutaj Wam pokazuję, to wyjdą mi cztery pizze takie. Wielkościowo Wam pokażę, jakie te pizze są, będą. Kurczę, nie, nie wiem, nie zmierzyłem dokładnie tych, tych foremek, bo to będziemy robić na takich foremkach, Wam pokażę. Nie wiem, jakiej tam średnicy one są, ale myślę, że to są standardowe. Także jak będziecie kupować, to są to standardowe rozmiary. Czyli na takie blaszki spokojnie tutaj tego ciasta wystarczy. No i teraz jak widzicie, formujemy sobie tutaj taką kuleczkę i będziemy je na razie odkładać na bok.
bo to ciasto będzie musiało nam tutaj później jeszcze troszeczkę wyrosnąć. No jeszcze podsypujemy trochę ten blat tam, gdzie będziemy te kuleczki układać sobie tą mąką. No i teraz kolejną kulkę tutaj przygotowuję. Jeszcze możemy tam zawsze sobie trochę podsypać tej mąki i delikatnie jeszcze to wyrobić przed uformowaniem tej kuleczki. Także no już druga kulka jest przygotowana tego ciasta. No i kolejne tak samo zrobimy. Tutaj już mam przygotowane te kulki z ciastem, także przykryję je tutaj folią spożywczą, żeby mi tutaj one nie wyschły. No i poczekamy. Też musimy, nie wiem, czasowo to ciężko mi powiedzieć, ile to tam będzie, pół godziny do godziny. Mówię, wszystko w zależności od tego, ile, jakie, jaką temperaturę macie w domu. Czy jest ciepło, czy chłodniej trochę. No i nasze ciasto tutaj już trochę podrosło, jak widzicie. I możemy się zabierać za formowanie już tego, można powiedzieć, placka do pizzy. Podsypuję tak dość, jak widzicie, mocno tą krupczatką. No i teraz jeden ten kawałeczek już zdjąłem. Troszeczkę mi się do tej folii przykleił, ale to nic nie szkodzi. No i teraz formujemy sobie, jak widzicie, w taki właśnie sposób. Można powiedzieć, taką metodą rozciągania i lekkiego przyciskania dłońmi. I ten placuszek nam się fajnie tak układa w taki okrąg. No i ja takie blaszki, jak widzicie, mam. Kupiłem je w sklepie niedawno, także polecam Wam kupno takich blaszek. Ja mam dwie takie. Także na zmianę można tutaj sobie piec. Jedną, drugą, trzecią, czwartą i tak dalej. No i położę je też na blaszce, położyłem też papier do pieczenia. No nie wiem, tak dlatego, że one są nowe też i mówię, chociaż myte były, ale mówię jeszcze jakiś tłuszcz czy coś takiego, to chyba lepiej właśnie na papierze do pieczenia to zrobić. No i teraz delikatnie, jak widzieliście, przełożyłem to ciasto na, na tą blaszkę, na ten papier do pieczenia. No i teraz jeszcze to delikatnie tutaj uformowałem. Można jeszcze tutaj lekko po, e, można powiedzieć, że porozciągać trochę jeszcze na tej blaszce, spokojnie. Jeszcze ją tutaj uformować. Oczywiście pamiętajcie o tym rancie tutaj, nie? Który ma być. On nie musi być za wielki, bo później i tak jak będziemy piec, to on dość mocno tutaj urośnie. No i teraz kolejny, kolejny taki, można powiedzieć, placuszek robimy, czyli ten spód do pizzy. Czyli tak można powiedzieć, jak formujemy, to te palce gdzieś tam kawałeczek, tam centymetr od tego brzegu musimy zachować, żeby ten rant właśnie tutaj się nam utworzył, ten brzeg tej pizzy, tak, który później nam fajnie tak wyrośnie. No i przekładamy ją znowu tutaj na tą blaszkę z tym papierem. Papier oczywiście wyciąłem w takie kółko, trochę większe niż blaszka.
No i kolejną tak samo robimy. Zresztą z tymi kolejnymi tak samo, tylko na razie mówię na tych dwóch blaszkach. Jak będziemy je piec później, to jedna blaszka się na pewno zwolni, będzie, będzie wolna i będziemy mogli sobie kolejną pizzę już przygotować. Także to szybko w miarę idzie. Ja na razie dzisiaj Wam pokażę właśnie, jak tutaj pokazałem Wam, jak to ciasto ja akurat robię. Takie na, na szybko, można powiedzieć, bez jakiegoś czekania w lodówce. Ono też fajnie tutaj wyjdzie, fajnie się wypiecze. Pokażę Wam oczywiście to wszystko w innym filmie, w kolejnym. Sos na pizzę już jest, można powiedzieć, dostępny u mnie na kanale, taki jak ja przygotowuję, taki pomidorowy. I też go będziemy tutaj później używać do pieczenia. Także zachęcam Was do oglądania tam wcześniejszego tego filmu o sosie pomidorowym. Oczywiście zostawię go tutaj Wam na dole w opisie tego filmu, żebyście mogli też sobie taki sos przygotować, chyba że robicie jakiś inny albo swój, także możecie też inny przygotować, ale jeżeli chcecie z mojego skorzystać, jak najbardziej polecam Wam i zachęcam do oglądania tamtego filmu o sosie pomidorowym. A w następnym filmie pokażę Wam, jak tutaj dalej piekłem tą pizzę i jak ona mi tutaj wyszła. Jakim sposobem właśnie w takim domowym piekarniku ja piekę pizzę bez żadnego użycia kamienia do pieczenia pizzy, bo wiem, że takie też są, ale ja tego właśnie nie stosuję i Wam pokażę, jakim sposobem ja tutaj piekę tą pizzę w piekarniku. Także zachęcam Was do kolejnego też oglądania filmu, który będzie na następny raz, powiedzmy. Czyli niebawem. Jeżeli oczywiście Wam się taki filmik podobał, zostawcie łapki w górę, oczywiście komentujcie film. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, zachęcam Was do subskrypcji. To wszystko pomoże mi w rozwoju mojego kanału. To dzisiaj na tyle. Życzę oczywiście Wam smacznego, dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.